Siemanko widzowie, z tej strony jak i dzisiaj nagramy Minecrafta z takiego jednego serweru, no Slimeplex. Polecam ten serwer. Oczywiście chciałbym pogadać z taką jedną osobą, która ogląda moje odcinki, bo dawno z nią się nie spotkałem, a bym chciał pogadać. Mogę nawet pokazać na Discordzie, kto to jest. E, chciałbym się z tobą bardzo spotkać, Dworasek. Dawno nie gadaliśmy i nie pisz proszę takich rzeczy pod moimi tym odcinkami, bo to nie jest to jakieś przyjemne. I bardzo jestem zadowolony z was, widzowie, też, bo tak szczerze, zobaczmy sobie komentarze. <clears throat> Takie, takie. Oczywiście ta osoba ciągle pisze, bardzo mogę nawet jej przypiąć serduszko. I zobaczmy statystyki. Dobrze, i plus trzy subskrypcje doszły, no brawo widzowie. Bo to... No, widzicie, i tak to jest. <clears throat> Ja sobie gram na tym serwerze, zastanawiacie się też, czemu ja tak znowu szybko kopię i czemu wszystko inaczej wygląda. <clears throat> Przepraszam za kaszel. Jest nowa edycja tego serweru. Wyszła nowa edycja, bardzo fajna, ale minus jest ten, że skórzane zbroje wracają, a były wcześniej nederytowe. Czy tam diamentowe, już nie pamiętam. Mogę oczywiście zaraz sobie włączyć jakiegoś tam tekstu paka. Tylko poczekajcie. No, na razie nie chcę grać na tekstur packu. Ale chcę zobaczyć, tutaj wymieniam. No, wymienimy to. Oczywiście najbardziej wam polecam kopać diamenty. Dlaczego? No bo na diamentach najwięcej się, za najwięcej się zarabia na diamentach. Nie wiem czemu, ale najwięcej się właśnie zarabia na diamentach. Ja zawsze wolałem kopać szmaragdy niż diamenty, ale tu jest, że na diamentach się więcej zarabia, więc... A jakby ktoś chciał zmienić tak jak ja na tego bloki, to ukośnik taka jest komenda B L O K I. Wpisujecie i klikacie na to.
Wtedy wam się przerabia i o, właśnie tu są ceny. Nie, nie kopcie bloków netherytu, bo to szybciej wykopiecie bloki diamentu i więcej z tego dostaniecie niż czekać ciągle i czekać i, i w końcu nie tego nie wykopiesz. Na tą chwilę mam seta pająka. Widzicie, nie jestem jakiś dobry, ale kilof mam piglina. A jak chodzi o zawartość y, seta, no to nie jest za dobra. Kilof już tutaj jest dobry, a zobaczcie na miecz. Hmm, są itemy kapibary. Teraz co chcę zrobić? Miecz szkieleta czy set? Znaczy... To jeszcze będę musiał dorobić tego. Chyba to już całego seta mam. I co by teraz zrobić? Żeby tak... O, dobra, dwa mam. A właśnie na mieczyk potrzebuję trzy, na seta dwa, okej. Hmm. Mi trochę zostało, więc ja zmieniam na te monety, żeby je przerobić na gigamonetę. Widzicie, widzowie? Tutaj też jest portal, jak ktoś ma gorszy kilof, a nie chce iść na P V P strefę, żeby sobie pokopać szmaragdy. A, i jak kopcie coś takiego, bo to można wymienić na taki kwiatek. Dużo takich kwiatów równa się no cztery gigamonety, które się szybko może zbiera, ale tak szczerze łatwiej jest w taki sposób. Ja teraz to kopię, no bo to jest ten dioryt cały. O, tu jest, tu jest, trzeba się rozglądać. A i naprawiłam, że jak będę ciągle klikał shifta, to yy, nie, nie wyskoczy mi uwaga, że za szybko klikam shifta. Coś mało tego. Co to są? Trzy diamenty nie chcę. Ciech. I mam teraz czterdzieści dwa diorytu. Przerobię sobie tutaj na bloki. Ciach, to wywalam. <clears throat> I tutaj jest dioryt na środku mapy, jakby ktoś nie wiedział. I trzeba uważać, bo jak się tak robi, na shifcie trzeba tu chodzić, a ja po prostu chodzę. Jak ktoś by oczywiście nie wiedział, o, akurat się drugi raz zespełnił, to tak nie stójcie przez jakiś czas i nie kopcie, bo zaraz zada wam H P. Lepiej być na shifcie.
Oczywiście można tak. No, skopane i teraz ciach. Tutaj są te tulipany, o których mówiłem i tutaj widzicie, można wymienić. O, parę staków. Oczywiście można też na piglinne moneta, ale bardziej się na gigamonetę opłaca. <clears throat> Jakby ktoś nie wiedział, to tu są te najlepsze itemy, znaczy nie itemy, tylko glazura creepera. <clears throat> Coś mnie kaszel bierze. Tu są te itemy glazura. Poczekajcie, teraz będzie chyba lepiej słychać. Przepraszam za to, pewnie już was lekko bolały. Tu są glazury, tu jest... O ja. To jest wyspa kapibary, dobra. Się zdziwiłem, myślałem, że creepera. Tutaj... <coughs> Kurczę. Jeszcze wpadłem, mam mieczyk. O. Nie no, oszaleję zaraz. To jest najbardziej wkurzające w tych wyspach. Mam sześć. Tak, taki krótki chyba będzie odcinek. No. Będzie jakiś krótki. Nie będzie jakiś super długi, bo no. Serwer, który powiem, jest bardzo fajny, polecam. <clears throat> Ale no, krótki będzie odcinek z tego powodu, że mi się tak też nie chce za bardzo biegać w tą i we w tą. Co miałem? sześć? Okej. Okay. <clears throat> O, ostrość dwadzieścia cztery z dwanaście. No dobra, to teraz seta trzeba zrobić. Tu da dwa takie. Możecie też zapraszać swoich kolegów, jak chcecie, na Slimeplexa. Przez chwilę będę wam tu pokazywał, żebyście widzieli. Otóż zatrzymajcie w tamtym momencie odcinek, jak pokazywałem. Oczywiście serwer jest naj, naj, najlepszy. Mi się wydaje, że wrzucę taki krótki odcinek, że nie będzie jakiś super długi.
Jakbyście się pytali, jaki mój skin jest, to taki, jakbyście zapomnieli. A zobaczcie tam na plecach pereryna. No to to chyba na tyle, widzowie. Ten serwer polecam bardzo. Tu macie z tego mm, itemki same obok kapibary. Pożegnaj się ładnie. No pożegnaj się. Pożegnasz się? Ty się nie chcesz widzieć, ze mną pożegnać. To to na tyle by było yy, z odcinku tego krótkiego, to pa pa!